Cześć, witam wszystkich widzów na kanale Board Games TV. W dzisiejszym odcinku gra pod tytułem Onirim od wydawnictwa Lacerta. Gra przeznaczona od 1 do 2 graczy, a czas gry około 15 minut. Gracz bądź gracze wcielą się w rolę zagubionych podróżników w krainie snów. Celem gracza bądź graczy będzie odnalezienie wszystkich drzwi, aby uwolnić się ze snu. Jeżeli sen dobiegnie końca i gracze nie uzyskają tych drzwi, niestety utkną tam na zawsze. Także zobaczmy, jak przedstawiają się zasady gry i zaraz wracamy i troszeczkę powiem więcej na temat gry. Gracz w rozgrywce jednoosobowej w wariancie podstawowym przygotowuje 76 kart. W talii znajdują się 10 kart koszmarów, 58 kart labiryntów w czterech kolorach. Na tych kartach labiryntu znajdziemy symbole klucza, słońca i księżyca, jak również 8 kart drzwi w czterech kolorach. Gracz tasuje dokładnie te wszystkie karty, tworząc taki stos dociągu. Następnie gracz na początku gry będzie dociągał karty tak, aby mieć 5 kart na ręku. Będzie musiał uważać, gdyż w momencie, kiedy gracz będzie dociągał karty i dociągnie kartę drzwi, bądź też kartę koszmaru, będzie musiał ją odłożyć tutaj na stos otchłani. I będzie dociągał dalej, aż uzyska na ręku 5 kart labiryntu. Kiedy to zrobi, bierze odłożone karty ze stosu kart otchłani i wtasowuje je tutaj w talię. Teraz gracz będzie mógł zacząć rozgrywkę. Gracz teraz będzie wykonywał runda po rundzie. Runda składa się z trzech czynności. Pierwszą czynnością jest zagranie karty bądź też odrzucenie karty z ręki. Jeżeli gracz decyduje się na zagranie karty, jest to pierwsza runda, będzie rozpoczynał układanie rzędu, czyli kładzie po prostu sobie kartę przed sobą. Jeżeli będzie już to kolejna runda, będzie tutaj dokładał kolejne karty do rzędu. Jak dokładamy karty? Jest zasada, że kolejna karta musi posiadać inny symbol niż poprzednia, więc gracz tutaj nie może ułożyć kolejnej karty z takim samym symbolem, na przykład tutaj w tym wypadku klucza. Gracz musi na przykład dołożyć kartę z słońcem. Celem gracza jest tak dokładanie kart, aby w rzędzie znalazły się trzy karty w tym samym kolorze z różnym symbolem. Jeżeli gracz to uczyni, będzie mógł w takiej sytuacji odnaleźć wśród tutaj kart dociągu kartę drzwi w kolorze tutaj tych trzech kart, czyli kartę brązową, i bierze tę kartę przed siebie.
Gracz zamiast zagrywać kartę może odrzucić kartę na stos kart odrzuconych. Gdy gracz odrzuca kartę z symbolem księżyca bądź też słońca, nic się nie dzieje, przechodzi do kolejnej fazy. W momencie, gdy gracz odrzuca kartę z symbolem klucza, wtedy gracz będzie mógł dociągnąć 5 wierzchnich kart tutaj z talii dociągu, a następnie odrzucić dowolną jedną kartę w ogóle z gry, a pozostałą ułożyć w dowolnej kolejności. Gdy gracz wykona tą pierwszą czynność, przechodzi do kolejnej czynności. Teraz gracz będzie wykonał akcję dociągu. Gracz będzie dociągał kartę, jeżeli ma mniej kart niż 5 na ręku. I gracz, gdy dociąga kartę, mogą wydarzyć się takie oto zdarzenia. Gdy gracz dociągnie kartę labiryntu, po prostu bierze ją na rękę. Gdy gracz dociągnie kartę drzwi, wtedy będzie sprawdzał, czy posiada na ręku kartę labiryntu w tym samym kolorze co drzwi z symbolem klucza. Jeżeli tak, będzie mógł zachować tą kartę drzwi u siebie. Jeżeli nie posiada, wtedy ta karta drzwi wędruje na stos otchłani i gracz będzie dociągał dalej, tak aby mieć kart 5 na ręku. Jeżeli gracz dociągnie kartę snu, wtedy gracz będzie musiał wykonać jedno z czterech działań związanych z tą kartą snu. Jakie są to działania? Gracz będzie musiał odrzucić jedną kartę klucza na stos kart odrzuconych, bądź też odrzucić jedną ze zdobytych kart drzwi na stos otchłani, albo gracz będzie musiał odkryć 5 wierzchnich kart tutaj ze stosu talii. Następnie, jeżeli znajdują się tutaj w tych 5 kartach karty snu bądź też drzwi, musi odłożyć je na stos otchłani, pozostałe odrzucić na stos kart odrzuconych. Albo usunąć wszystkie karty z ręki i dociągnąć 5 kart na rękę, zachowując takie zasady jak na początku gry, gdy gracz dociąga 5 kart. Następnie gracz, jeżeli nie posiada dalej 5 kart, dociąga dalej tak, aby mieć 5 kart na ręku. Ostatnią czynnością w rundzie gracza jest to przetasowanie kart. Gracz bierze wszystkie karty z stosu otchłani, kładzie je na wierzch talii, a następnie przetasowuje bardzo dokładnie tą talię i zaczyna nową rundę. Gracz będzie grał do momentu, aż gra się skończy. I jak gra się kończy? Gra kończy się zwycięstwem gracza, jeżeli graczowi uda się zdobyć 8 kart drzwi. Wtedy gra się natychmiast skończy. Gracz przegrywa w momencie, kiedy gracz musi pociągnąć kartę tutaj z talii, ale już żadna karta nie została. Wtedy gracz natychmiast przegrywa.
Ok, zobaczyliście zasady dla jednego gracza. W grze mamy również wariant dla dwóch graczy. Niemniej jednak wariant dwuosobowy nie jest tak atrakcyjny jak gra jednoosobowa. Jest wiele, wiele innych lepszych tytułów dwuosobowych i skupia się po prostu na tym, że Onirim jest to gra jednoosobowa. W grze mamy również trzy rozszerzenia, które możemy dostosować w dowolnej konfiguracji. I jeżeli podstawowa wersja nam się troszeczkę już znudzi, możemy sobie tutaj włączyć trzy rozszerzenia bądź dowolne i urozmaicić rozgrywkę. Czas gry na pudełku jest to 15 minut. Myślę, że w tym czasie się zmieścimy, może troszeczkę rozgrywka się wydłużyć o 5 minut. Niemniej jednak czas 20-15 minut spokojnie się wyrobimy. Gra przeznaczona jest od 13 roku życia, jednak myślę, że młodsze osoby poradzą sobie spokojnie z tym tytułem. W grze mamy sporo losowości, jak to bywa w karciankach, i ta losowość naprawdę tutaj pasuje, jakoś po prostu nie boli nas to, że po prostu nie dociągamy tego, co chcemy, i czasami może się ułożyć tak, że te karty będą ułożone źle, no i po prostu już wiemy, że przegramy. Niemniej jednak powoduje to, że chcemy się zrewanżować i jeszcze raz zagramy, bo po prostu gra trwa bardzo szybko, także po prostu możemy sobie zagrać kolejną albo jeszcze jedną rundkę i sprawdzić, czy uda nam się wygrać. Gra naprawdę wykonana jest bardzo, bardzo ładnie. Mamy zgrabne pudełeczko, możemy je zabrać wszędzie, możemy zabrać do szkoły, na uczelnię i sobie zagrać w przerwie. Gra ma bardzo ładne grafiki, karty są bardzo ładne, wprowadza nas w klimat tego snu. Niemniej jednak, gdy włożymy karty w koszulki, no to pudełko nam się nie zamknie, no i troszeczkę to irytuje. Ale tak poza tym gra bardzo fajna, bardzo fajna gra jednoosobowa. Jeżeli szukamy jakiegoś tytułu, w którym chcielibyśmy sami sobie pograć, to jak najbardziej polecam Onirim. Gra kosztuje w granicach 40 zł. Myślę, że to nie jest jakiś duży wydatek, a frajdy będzie sporo. Także dla mnie bardzo, bardzo fajna gra jednoosobowa i szczerze ją polecam. Gra ode mnie dostaje takie 4 z minusem na 5, także warto w tą grę zagrać. Także na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was na kolejny odcinek na kanale Board Games TV oraz na nasz profil na Facebooku. Cześć!